Cześć, witajcie. Dzisiaj czas na poradnik odnośnie siewów papryki i pomidorów. No i przy okazji bakłażana, tego jak ja to robię. Najpierw może porozmawiajmy szybciutko o terminach. No najwcześniej zalecam wysiewy papryczki oraz bakłażana też. No paprykę można już od lutego śmiało siać. Ja zalecam połowę lutego. Oczywiście do szklarni, do gruntu później. Jeśli macie szklarnię ocieplaną, no to nawet początek lutego, nawet ludzie wcześniej to robią. Oczywiście w tym okresie trzeba pamiętać o doświetlaniu. Jak widzicie na przykład, o, mam tutaj pomidorki i one mają bardzo długie łodygi. No może nie bardzo długie, ale długie. Będzie trzeba je oczywiście pikować głęboko i najłatwiejsze to nie będzie. No bo trzeba będzie mieć głębokie doniczki. No można też zaginać korzenie i tak dalej, ale nie zawsze to jest dobre. Ale jeśli to jest taka mała roślina i się ją przepikuje, zobaczcie, już tutaj pierwsze liścienie. Jeśli to liścienie będzie większe, to już wtedy pikujemy, nie? Jeszcze nie. Także tak, ale zbocz-, yy, zboczyłem. Yy, termin. Także mówię, dla mnie, dla te-, do takiej szklarni jak ja mam, do tunelów foliowych szczelnych, połowa lutego papryka, początek marca pomidor. Można też w połowie lutego już jakieś pierwsze pomidory, na przykład tak jak ja o te. Nie chcę mi ładnie zoomować na nie. O, lepiej. <laughs> No i można też później, na przykład tutaj, jakoś kilka dni temu, to jest papryka Ramiro, te takie podłużne, ja to Ramiro nazywam, bo najczęściej tak się w sklepach nazywają. A tu bakłażan, a to to są takie kwiatki, <laughs> co się od liści takie rozsiewają i po prostu zabrałem, żeby wilgotno było i to nie uschło. Sobie też zasadzę, ale to już poza filmem. Także tak. Teraz jak siejemy? Jeśli chodzi o pomidory najpierw, bo to jest odrębna rzecz, no to zwyczajnie nasionka do ziemi. Dbamy o podlewanie i one sobie kiełkują. Natomiast jeśli siejemy papryki, bakłażana i chcemy przyspieszyć siew, to nie, nie, nie siejemy od razu do ziemi, nie? Tylko patrzcie, mam tutaj o, taki szklany pojemnik, może być plastikowy, jakiś po lodach, coś takiego. Ważne, aby był w miarę szczelny. Patrzcie, zamykam, tak? Nie? No normalnie zamykam sobie, wiecie jak działają takie pojemniki. I tak, na spodzie daję, to jest ręcznik kuchenny, może być jakaś gaza, nawilżone, sypię nasionka i zamykam. Kładę na kaloryfer, jeśli jest za gorąco, po prostu ściągam. To będzie widać, bo nasionka będą się ciemne takie robić i może być taki specyficzny, inny zapach po prostu też może być. To wtedy odznaka jest, że trzeba ściągnąć. Czasami też można sobie otworzyć, aczkolwiek ja tego nie otwieram, tylko ściągam. To u mnie przez pierwsze chyba trzy dni było na kaloryferze, teraz już wcale nie jest, tylko jest przy oknie. No i tak, one sobie kiełkują, gdy się pojawią już o takie listki, można też wcześniej, gdy tylko korzonek się pojawi. Wtedy po prostu przekładamy do ziemi i mamy dużo bardziej przyspieszony wzrost. Widzę, że one mają, patrzcie, takie dziwne łodygi fioletowe. No na pewno nie od zimna, przecież w domu jest ciepło.
Mo, ma może od zima? Nie wiem. W każdym razie to sobie robimy na przykład właśnie w połowie lutego, papryka, bakłażan i po prostu minie tydzień i po prostu patrzcie. O, mam właśnie pojemnik po lodach. Ja sobie go podzielę. No, nie będę go dzielił na pół, tylko po prostu tak umownie, nie? Będę wiedział z czasem, nie? Tylko sobie zapiszę tutaj z boku gdzieś. Albo zrobię z kubeczków, wiecie, oznaczenia odmian. Bo już patrzcie, będę miał dwa podobne, ale wiecie, już nie będę pamiętał, muszę sobie zaznaczyć, że to są takie pomidory, to jest taka papryka, na przykład to jest zwykła papryka, to są pomidory jakieś tam zwykłe, nie malinowe, wiem. <laughs> Tyle, takie ze sklepu. A to jest papryka, mówiłem, Ramiro i bakłażan Black Beauty, moja ulubiona odmiana. O i na przykład teraz mamy, dzisiaj mamy szóstego marca i tą papryczkę taką chili kupiłem tam w Biedronce za złotówce, nie? Gdzie normalnie nasiona w torebeczce siedem złotych aż. Także no. A ja mam taką za tam, no dziewięćdziesiąt groszy to złotówka, nie? I zobaczcie, ile można zaoszczędzić, a to też jak najbardziej urośnie. Dobra, więc przejdźmy już do rzeczy, bo naprawdę nie ma czasu. Szkoda przedłużać, bo to jest bardzo łatwa robota. Patrzcie. Bierzemy sobie, o, delikatnie, żeby był korzonek. I teraz czekajcie, ja może sobie trochę... Widzicie, taką mam średnią ziemię. Patrzcie, ciupagą zrobiłem. <laughs> W każdym razie, no tak rozrównałem to, bo widzicie, tutaj były jakieś takie dołki i mogłyby wpaść nasionka i się zmarnować. Yy, jak widzicie, dużo jest tych nasionek. I jeśli robicie nasio-, nasi-, ten rozsady, to zawsze róbcie to z głową, bo często się robi za dużo, a tak zawsze mam. Także w tym roku obiecuję sobie, że tak nie będzie. I tak, tutaj w te pojemniki, no bo to nie zajmuje dużo miejsca. Patrzcie, dużo mam różnych, nie? I tak dalej, nie? I tak samo tutaj. Tak te wszystkie po kolei sobie powkładam. Ile tu wejdzie, nie? Na połowę to, na połowę to. Ale jak już one podrosną z czasem, mówię, jak się pojawi pierwsze liścienie, to jest liścienie i później pierwsze listki właściwe te. One niech trochę podrosną, jak już będą większe, wtedy pikujemy, nie? Tak samo z papryką myślę. Dobra, zabieram się za to. Dobra, a więc tu sobie tego kwiatka przesadziłem, a tutaj tak jest, o, nie, można to nazwać chyba pikowaniem już. I powiem wam tak, za długo czekałem, zdecydowanie to widzę. Bo to są, widzicie, o takie bardzo słabe, brzydkie te rośliny. No ale może coś z tego będzie. Ja wszystkich nasionek nie wysiewam, tylko po troszeczku, bo mówię, za dużo tego będzie. Także najwyżej się dosieje, chociaż bakłażan to naprawdę trzeba wcześniej. No i te sobie teraz dorobię też te takie znaczniczki. Teraz podlewamy, niczym nie trzeba tego dokarmiać, aby było słońce. Zobaczcie, jak macie okno, nie? I do tej wysokości, widzicie, jak ja postawię na podłodze, o, to zas-, widzicie, nie widzi, nie, nie ma światła dostępu. A tak, jakim, nad czymś postawimy i ma teraz dostęp i to jest ważne. Musicie zapewnić jak najlepszy dostęp do światła.
I po prostu czekać. Mówię, pierwsze liście właściwe ładnie się rozwiną. O, już tutaj się tak rozwijają. Jeszcze trochę niech ten. I pikujemy do pojedynczych doniczek. I to już takich docelowych doniczek. Znaczy docelowych, no docelowych rozsady. Bo później z tych doniczek do szklarni albo w grunt. Oczywiście to będę Wam pokazywał, jak będę robił. Na razie to tyle. Będę niedługo siał swoje pomidory, ale to już w przyszłym tygodniu. Myślę, też to Wam pokażę. A teraz dziękuję za obejrzenie. Piszcie w komentarzach koniecznie, jak tam wasze te y, rozsady, czy już coś macie. A ja biorę tą papryczkę i biorę z niej nasionka i wkładam do tego. Niech kiełkuje. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.